Czołem, moi drodzy. Ja jestem Coen, to jest Coens Cave, a to jest yy, początek. Tak to nazwę. Yy, od jakiegoś czasu nie nagrywam sesji, bo robię inne rzeczy, albo gram sesje, których nie nagrywam i no cóż, to jest stan, o którym wspominałem podczas live'a świątecznego. Ale wspominałem również, że będę chciał e, zacząć pisać coś. E, jeśli śledzicie mojego fanpage'a, to pewnie wiecie, że chodzi tutaj o pewną formę kampanii, czegoś, co jest dla Duny. Ja się bardzo cieszę, bo Alice Games ogłosiło, że w tym roku wypuści dwie rzeczy do Duny. To jest taki specjalny starter box Masters of Dune, czyli panowie Duny, jak to jest po polsku przetłumaczone. Boksik, w którym jest mnóstwo fajnego precjoza, mapki, karty, rzeczy, plus scenariusz do zagrania. A obok tego będzie jeszcze jedna oddzielna mała kampania, która dzieje się na Arrakis. Więc żeby nie było za mało Duny, to ja też Dune jedną specjalną, dużą kampanijną chcę napisać jako materiał. Totalnie darmowy, bo nie mam praw licencyjnych, żeby sprzedawać jakiekolwiek prawa do Duny, tym bardziej do dwa T dwadzieścia czy jakichkolwiek produktów, które istnieją, ale mam wrażenie, że jeśli napiszę rzecz, która jest całkowicie za darmo i jest tylko fanfictionem tak naprawdę niekomercyjnym, no to, to chyba będę mógł się podzielić. Na to liczę i trzymam kciuki, żeby tak to się udało, żebym wytrwał. Na razie to, co stworzyłem i to, co planuję wam pokazać dzisiaj, jest tym początkiem. Początkiem, który będzie bazą, pewną bazą do działań, które mają się dziać. Okej. Zaczynajmy, bo czas leci, a wy, a wy, moi drodzy, macie swoje życie, więc mam nadzieję, że go nie będę zabierał. To, co będę mówił dzisiaj, jest pewnym podejściem, które jest uniwersalne. Może pasować wam do wszystkich kampanii, może pasować także dla graczy, więc jeśli chcecie dalej słuchać, możecie, bo do pewnego stopnia to, co dzisiaj się pojawi, nie popsuje wam treści fabuły, ani zagadek czy niespodzianek, które jako gracze w tej Dune konkretnej moglibyście pozyskać jako gracze. Co wam powinno nie przeszkodzić w jakikolwiek sposób. Ważne jednak jest to, że będziemy próbowali sobie popatrzeć na pewien styl gry i styl kierunku kampanijnego, który chciałbym osiągnąć jako mistrz gry i no właśnie, będzie też czymś, co będą doświadczać gracze. Mniej lub bardziej, bo zawsze możecie sobie to zmodyfikować, ale żebyśmy wiedzieli, z czego startujemy. A startujemy właśnie stąd. Większość kampanii, które gdzieś tam ktoś pisze, są bardzo uniwersalne, które nie skupiają się na tym, kim jest bohater gracza. To znaczy, jesteś kimś, kim chcesz i będziesz robił te rzeczy, no właśnie, które podejmiesz jako swoje własne decyzje lub nie, w, w reakcji na to, co jest napisane w podręczniku. Scena pierwsza, scena druga, scena trzecia, coś się dzieje, co robicie, co potem chcecie zrobić dalej, tu są inni ludzie. Ja w takim duchu oczywiście chciałbym, żeby ten sandbox był otwarty, żeby była otwarta odpowiednia sprawczość graczy, żeby gracze mogli wybierać sobie, jak chcą rozwiązać problem. Więc te elementy otwartego świata i wyborów yy, chciałbym, żeby się pojawiały. Chciałbym uniknąć w wielu miejscach, a właściwie tam, gdzie tylko się da, chciałbym uniknąć mm, tworzenia wielorakich zapętleń, albo tym bardziej iluzji mm, wyboru. Chciałbym, żeby te wybory były prawdziwe, by one egzekwowały i tworzyły świat namacalnie i żeby też były konsekwentne. Znaczy, jeśli wybierzemy drogę A, to droga B przestanie istnieć, a właściwie będzie miała konsekwencje. To, że na drodze B coś się stało, że komuś nie pomogliśmy lub że coś później ktoś nam wyciągnie, gdyż, no właśnie, poszliśmy inną ścieżką niż, niż dało nam dane, a tych ścieżek będzie zawsze kilka. Tak dzieje się zwykle w kampaniach. Z mojej perspektywy jest to najmniej pożądana forma, dlatego że ja bym chciał, żeby to postać, która jest postacią, na niej skupiała się opowieść. To znaczy, tak jak w książce, to bohater jest główną osią naszych przygód. To jego problemy, jego pragnienia, jego marzenia, to kim jest i czego chce, by to wchodziło w świat, a nie to, żeby było tylko reaktywne do świata i tak naprawdę nie miało żadnego znaczenia. Chciałbym, żeby bohaterowie przeżywali coś, co jest ich osobiste, a nie tylko e, czego są świadkami. Więc w tym duchu mm, kampania musi opierać się o bohaterów, których znamy, którzy są predefiniowani, którzy mają pewnego rodzaju, e, no cóż, swoje rzeczy. I ta konkretna kampania będzie oparta na konkretnych bohaterach z konkretnymi problemami, z konkretnymi ambicjami, tak by można było sobie przegrać, zagrać, zobaczyć, dotknąć, no właśnie, i pokazać, jak oni kończą tą opowieść razem lub osobno, w taki lub inny sposób. Dla mnie to podstawą jest bohater. To on jest osią wyjścia, a cała reszta będzie osią przeżycia tego bohatera, którą chciałbym, żeby on przeszedł, przeszedł i osiągnął. Tak też chciałbym też grać i tak, tak z takimi sesjami chciałbym się spotkać, w których mój bohater jest priorytetem dla mistrza gry, jego przeżycia, jego doświadczenie, jego przygoda była najważniejsza, a nie opowieść, którą przygotował mi mistrz gry, w której ja się muszę odnaleźć. Kiedy ja się muszę odnaleźć, to oczywiście mogę to robić i mogę próbować swoją agencyjność wtrącać i mam nadzieję, że wtedy mistrz gry ją pochwyci, doda do tego, uzupełni. Ale mimo wszystko najpiękniejszą drogą jest to, kiedy faktycznie i dla mistrza gry, i dla mnie to te moje potrzeby, albo swoje potrzeby bohatera są wyzwaniem, ciekawością i na tej osi chcą budować opowieść. Ja chcę na tej osi budować opowieść. Moi drodzy, chciałbym grać w dwa T dwadzieścia, to znaczy system bardzo epicki, bardzo wymagający, robiący duże i ważne rzeczy. Sami bohaterowie w związku z tym też muszą być duzi i ważni, muszą być kompetentni. W tym duchu ich problemy będą też duże i ważne. Będą takie, z którymi powinni się borykać na co dzień lub też być na tyle silni egzystencjalnie, żeby oni je odgrywali. To jest też kierunek dla graczy, by pamiętać, że te drobiazgi, które tam mamy, są ważne dla bohatera. Jeśli ich nie artykułujesz, jeśli ich nie odgrywasz, nie podgrywasz ich, nie pokazujesz, że pewne wybory i działania są nakierunkowane w ten sposób, to, to będziesz tracić. Po pierwsze okazję, po drugie, no właśnie, element fabularnego gdzieś zaangażowania. Duna dwa T dwadzieścia ma to do siebie, że ma także motywację, motta i umiejętności, więc to wszystko zapętla się jeszcze bardziej w to, z czym sobie nie radzi bohater, z czym chce sobie poradzić, ewentualnie z ambicjami, które w sobie nosi. Tym bardziej one powinny się łączyć No i właśnie, być kierunkiem, pomocą do tego, by od-, odgrywać postać. <coughs> Lub w jakikolwiek inny szalony sposób przez tą powieść przejść, wnosząc jak najwięcej. Bo chcę, żeby gracze, którzy w nią grają, wnosili jak najwięcej. Dobra. Eee, normalnie bohater gracza w Dune ma swoją konstrukcję i ma swoje elementy. Wystarczy wziąć podręcznik główny do przygód w Imperium i po prostu przejść przez stworzenie bohatera. Dodać mu tam motywację, dodać mu tam cechy, dodać mu atrybuty, umiejętności, motta, e, kilka elementów dodatkowych i to nam powinno wystarczyć. Ja jednak e, poszedłem troszkę dalej, bo dla mnie tym bazowym elementem jest to, że bohater musi mieć wady, bohater musi mieć rany tak zwane. To się w literaturze nazywa woundami po angielsku i zwykle chodzi o to, że kiedy widzimy takiego bohatera, jesteśmy w stanie sobie z nim trochę zempatyzować, bo widzimy, że nie jest doskonały, że nie jest też bezcielesny, nie jest bezemocjonalny, on ma pewne problemy, które będziemy musieli odgrywać. Łatwiej nam się z nim identyfikować i jako obserwatorom, czyli współgraczom i mistrzowi gry, ale także światowi, który, no właśnie, może empatyzować z człowiekiem, który ma problemy. Dlatego też chciałbym, żeby na tych problemach były zbudowane relacje z bohaterami niezależnymi, a to znaczy, żeby każdy bohater niezależny z tych ważniejszych bohaterów miał pewnego rodzaju odnośniki, informacje do tego, jak się do tego aspektu odnosi. To znaczy, że jeśli ktoś na przykład jest narkomanem, to w takim razie jak odnosi się do narkotyków i narkomaństwa ten N P C. Czy on to mówi, że jest okej, że jest pięknie, że jest fajnie, jesteśmy bohemą, czy w drugą stronę mówi, jestem człowiekiem prawem, jestem religijny, narkotyki oznaczają słabość, potępiam cię. Chciałbym, żeby ktoś, kto weźmie tego N P C-a, od razu wiedział, że w tej sytuacji, kiedy spotka się z tym elementem, on nie musi myśleć, to w takim razie co ten inżynier będzie myślał. On o tym myśli w ten sposób. I te elementy osiowe, główne, będą nam się tutaj pojawiać. Poprosiłem czata G T P. Mm, tak, poprosiłem A I, by pomogło mi zebrać taki zestaw najbardziej prostych kilkunastu wad, problemów, rzeczy, z którymi ludzie się oborykają, a z którymi my jako czytelnicy często się identyfikujemy. Przebrałem je trochę, popatrzyłem. Faktycznie te strzały są bardzo ciekawe i pomocne, no i na tych strzałach będę starał się nam tutaj coś zbudować. Przykłady ambicji, czy relacji, czy właściwie takich problemów, które tam się pojawiają. Jest ich około ośmiu. Można je oczywiście w jakiś tam sposób sobie przyciąć, pomieszać. Ja przyjąłem, że każdy bohater z grających bohaterów musi mieć przynajmniej dwie wady. Dwie wady, ponieważ to są dwie płaszczyzny, dwie różne jakieś strony. Jedne czasami widzą nam mocniej, drugie mniej. Może być różnie, jeśli chodzi o N P C-ów. Żebyś mógł, miał, miała czym zagrać, musimy mieć dwie. Dwie wady, bo generalnie postać w, w Dune ma swoje atrybuty, ale nie ma psychologicznych takich wątków fabularnych, które ciągną się za nią.
Więc dla przykładu mamy tutaj na przykład decyzje zawodowe. Przykład. Walka z wyborem kariery i strach przed nieosiągnięciem swojego potencjału to coś powszechnego. Bohater może żałować porzucenia pasji na rzecz pra- praktycznej pracy lub czuć się niewystarczająco w porównaniu do rówieśników, co prowadzi do wstydu związanego z jego karierą lub obecną sytuacją. No właśnie. Jak wielu z nas robi coś, czego się wstydzi. Nie osiągnęło tego, o czym marzyło, nie spełniło oczekiwań rodziców lub w drugą stronę robi coś, czego zupełnie nie chciałoby nigdy robić, chociaż no, wszyscy są dumni i zadowoleni. I ten bohater, jeden czy drugi, powinien mieć taki błąd, taki problem, taki element. Ktoś jest inżynierem, zajmuje się w, no właśnie, w, w korporacji, na prominentnym stanowisku, wielkim projektem. Świetnie. Ale on wcale nie jest zadowolony z tego faktu. Wręcz się tego wstydzi. Zapytany przez przyjaciela z młodości, co robisz, ukrywa się przed tym, bo mu wstyd. Po prostu mu wstyd. Takich drobiazgów mamy trochę więcej. Ja z nich, które w tej chwili tu zobaczycie prawdopodobnie gdzieś obok, e, lub też w komentarzu filmiku, złożę nam bohaterów. E, tych bohaterów e, będziemy za chwilę widzieli. Oni mają po pierwsze te elementy, ale do tych elementów mamy też dobudowane pewnego rodzaju odbicia, ambicje, kierunki, których oni powinni pójść, by je rozwiązać. To znaczy nie jest tylko to, że ktoś miał problem i się wstydzi tego, że miał tą pracę. Jest takie pytanie, to w związku z tym, że miałeś mm, problem z decyzją zawodową, to w jaki sposób chciałbyś zmienić swoje życie? I dla przykładu, postać, która żałuje tej decyzji zawodowej, nie podążyła za swoją pasją, może mieć na celu przejście do satysfakcjonującej kariery. Może chciałaby porzucić starą pracę, może chciałaby zająć się czymś zupełnie innym, e, związanego z prawdziwymi zainteresowaniami lub na przykład z mm, pasjami, zakładając na przykład organizację non-profit albo robiąc coś zupełnie, no właśnie, innego niż do tej pory. Ale jak jesteś człowiekiem w korporacji, członkiem rodu, jeśli twoja rodzina liczy na ciebie, jeśli twoje nazwisko coś znaczy, a ty nagle mówisz, że rzucisz tą uprzywilejowaną pozycję, to nie będzie to proste ani łatwe. Nie wyjedziesz tak po prostu w Bieszczady. Więc ten wątek problemu i rozwiązania pojawi nam się. Będą to dwa na każdego bohatera i każdy będzie musiał sobie z tym wątkiem gdzieś pracować w czasie kampanii, a ja sam, tworząc pewnego rodzaju wątki fabularne, będę się skupiał na tym, żeby do tych wartości, do tych problemów w jakiś sposób dotknąć. By jeśli ktoś był uzależniony od narkotyków, to gdzieś stworzyć miejsce, gdzie te narkotyki są mocno obecne. I albo w jednym miejscu jest ich wysoka tolerancja, albo w drugim przeciwnym miejscu jest ich zupełne potępienie. Tak, żeby ten człowiek, który ma ten problem, faktycznie mm, miał z nim problem dalej. W świecie, który albo go nakłania do zła, albo go wyciąga z tego zła lub go potępia. I teraz tu się musisz z tym wszystkim odnieść. Tych rodów jest dużo, one mogą mieć swoje koloryty i do tych kolorytów będę chciał się odnosić. Ale będę budował relacje świata, problemy i potrzeby, które gdzieś nasi bohaterowie mają do tych wątków, niż odwrotnie. Nie wymyślam sobie fajnego miejsca i próbuję go dodać, tylko będę myślał o tym, gdzie są miejsca, które mogę tu dodać, by stworzyć je, a potem je zaangażować w naszą fabułę i nasz opis. A nasz opis? A nasz opis, no właśnie. Ci bohaterowie tak skonstruowani na tych problemach, ich rozwiązaniach, ambicjach, które mają oraz na po prostu mechanicznej strukturze bohatera muszą dotknąć problemu, którym jest Duna. A problemem, którym jest Duna, jest to, że mamy swój ród. Gra Duna dwa D dwadzieścia zachęca nas do stworzenia własnego rodu. Rodu, który, no właśnie, ma swojego władcę, ma swoją e, mm, świtę, więc ma jakiegoś swojego mentata, doktora Suk, może kogoś, kto jest mistrzem asasynów i tak dalej, i tak dalej. Ja z racji, no cóż, przeszłości stworzyłem kiedyś z moimi współgraczami ród, który nazywa się Hirado. Kampania Hirado jest na moim kanale, ale idźmy w tym dalej. Ten ród ma swoje ambicje. Ten ród ma swoje wątki, ma swoje challenge, którymi obciąży naszych bohaterów. Będzie chciał, żebyśmy coś zrobili w jakiś sposób, żebyśmy jakieś problemy rozwiązali lub jakieś, no właśnie, wątki pociągnęli. I w tym duchu to jest nasza przygoda, to jest nasza kampania. Zróbcie to, osiągnijcie to, zapewnijcie naszemu domowi to i to i to. To są wasze priorytety. To są wasze osobiste problemy, to są problemy naszego domu, to jest świat. Grajmy to. Oczywiście są N P C, są sytuacje, są miejsca, które oni będą lub nie będą mieli do zaopiekowania bardziej lub mniej. To zobaczymy, no właśnie, tworząc ten świat, gdzie chcemy ich wypchnąć, do czego chcemy ich nakłonić, jakie wątki będą dla nas ciekawe i seksowne, ale tutaj to bohater plus ród będzie kierunkował nam tą przestrzeń działań i pomysłów. To też ten sandbox, który będzie bardzo otwarty, który będzie mówił nam o świecie, o N P C-ach, o ich lajkach i dislike'ach, a potem o relacjach świata do naszych bohaterów. I oni też muszą już te relacje mieć. Dlatego mamy bohaterów, którzy są zaawansowani, odważni, w życiu swoje już przeszli i w swoim rodzie nie są nikim. Więc nie są tylko popychadłem, są kimś, kto, no właśnie, jest godzien zaufania i jest kompetentny, by tym zaufaniem, no właśnie, się wykazać. Popatrzmy w takim razie, co tutaj jeszcze mamy. Szukałem czterech archetypów. Archetypów, w których będziemy mogli pobawić się pewnymi umiejętnościami, pewnym schematem. W Dune możemy robić pewne rzeczy. Zakładam, że nie będziemy biegać i strzelać, tylko będziemy trochę intrygować, będziemy trochę knuć, będziemy trochę rozmawiać. Więc nasi bohaterowie potrzebują mieć te umiejętności. Też zestaw drużyny, która będzie wykonywała pewną misję, musi być spójny. To znaczy, no nie wyślemy czterech komandosów i yy, śmieszka do załatwienia spraw dyplomatycznych. To muszą być ludzie, którzy mają pewnego rodzaju predyspozycje do tego. Dlatego też wymyśliłem taką ekipę. Uczony, archetyp zbudowany na rozumowaniu. Chciałbym, żeby nasz dom miał silne zaplecze intelektualne. Nie mamy mentata, ale mamy uczonego, który zajmuje się projektem o nazwie Stalomyśl. Stalomyśl oczywiście chodzi o, o projekt związany z A I, o projekt związany z zakazaną technologią. I w tym miejscu w Hirado w kampanii zdobyliśmy pewnego rodzaju artefakt, który jest maszyną myślącą. Tutaj wiemy, że dom ją dalej ma. Co z nią zrobi? Komu ją przekaże? Czy ją zniszczy? Czy wykorzysta ją jako atut? Czy może jako, wiecie, podkładkę komuś pod nogi, żeby ją pod, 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 podrzucić? Nie wiem, ale wiem, że gość, który się tym zajmuje, jest szefem tego projektu, jest na szczycie naszej intelektualnej e, drabiny. Nie jest mentatem, jest uczonym, będzie, będzie próbował, no właśnie, odpowiednio, odpowiednio ten projekt y, zareklamować. Może znaleźć kogoś do partnerstwa nad tym projektem, a może użyć go w odpowiedni sposób do przekonania innych e, sojuszników, no właśnie, o wartości naszego domu. Idźmy dalej. Emisariusz. Oczywiście, jeśli mamy uczonego, który jest świetnie wyszkolony i świetnie zna się na technologii, potrzebujemy na kogoś, kto potrafi nas reprezentować. Kogoś, kto zna się na dworze, kto zna się na dyplomacji, kto potrafi zająć się w odpowiedni sposób, też wie, kto jest kim, gdzie i na co, po co. Te dwa e, projekty, uczony rozumowanie, emisariusz komunikacja, no muszą tutaj być w zespole, chcąc, nie chcąc. Mamy także wywiadowcę, który oparty jest na dyscyplinie. Wywiadowca to jest tak naprawdę szpieg. Osoba, która jest infiltratorem, może asasynem, osobą, która jest y, bardzo spokojną w duchu tego, że pewne rzeczy po prostu trzeba zrobić, więc, y, więc jest zdyscyplinowana dość mocno. Emisariusz może <coughs> umieć rozmawiać, uczony może przemyśleć pewne rzeczy technologiczne, ale kiedy? Jak szybko? Jak? Tutaj mamy wywiadowcę. Czwartym archetypem jest strateg, oparty też na rozumowaniu, ale rozumowaniu trochę innym, bardziej wojskowym, bardziej strategicznym, bardziej takim, który mówi o tym, jak świat jest zbudowany i na czym, na czym stoją nasi wrogowie i nasi sojusznicy. I w tym miejscu oni razem, czwórkę, będą musieli zająć się głównym priorytetem domu. Dom Hirado chce przestać być domem średnim, chce być domem e, dużym. A w tym miejscu, ponieważ mieszka na Ekas, to tam domem dużym jest dom Ekas. Dom Ekas zajmuje planetę Ekas, a my byliśmy do tej pory jego lennikiem. To, czy wejdziemy w sojusz, to, czy przekonamy kogoś, by ktoś tam oddał Ekas i zdetronizował naszego suwerena, to, czy nasz suweren po prostu może się z nami połączy i pojedna, a może przeniesiemy się na inną planetę i tam spróbujemy ją podbić lub ją dostać od imperatora Corrino. Nie wiem, ale priorytetem domu jest to, by stać się domem wielkim. Mamy wielkie ambicje, mamy wielkie zasoby.
I uważamy, że nadszedł czas, by coś zmienić. Jak to zmienić, z kim, w którym kierunku, to to będą pchali nasi gracze, to w tym kierunku oni pociągną nasz dom. Drugim elementem oczywiście jest zaopiekowanie projektu Stalomyśl. Zdecydowanie o tym, co z nim zrobić i jak, z kim. Zagospodarowanie to jest ten drugi punkt. Trzecim punktem jest ustanowienie bezpiecznej pozycji, zyskając sojuszników, budując armię, podpisując traktaty. To się może wiązać z pierwszym punktem, to się będzie wiązało z drugim punktem na pewno, bo posiadanie tego A I, tej maszyny myślącej będzie jakimś atutem albo jakimś obciążeniem, ale prawdopodobnie będzie jednak atutem, no bo jest to pewnego rodzaju broń. Czwartym elementem jest odniesienie do aktualnej sytuacji na arenie politycznej. Ród Atrydów został unicestwiony. Będziemy grali w momencie, w którym wiemy, że Harkonneni znowu rządzą Arrakis, wiemy, że Ara-, Atrydzi no, zostali pokonani, zniszczeni. Ja nie do końca wiem, co imperator przekazał w kosmos, ale podejrzewam, że nie powiedział, że to Harkonneni e, zabili Atrydów i, no, i przejęli planetę. Planetę rozdaje imperator. Podejrzewam, że Atrydów musieli zamordować Fremeni. A Harkonneni? Harkonneni dbają o imperium jak zwykle. Zaufani imperatora, no jego pięść. Nie? Tak to widzę. Wy wybierzecie, gdzie chcecie pójść, jak to zrobić, w którym kierunku zaopiekować tą powieść, biorąc pod uwagę, że nasi bohaterowie są tutaj, gdzie są. Tak, będę dodawał tam wątki z, z rozgrywek, które działy się online, to znaczy chciałem, żeby pojawił się na przykład wątek ten domu Vernius. Mieliśmy go troszkę ogranego, jestem bardzo ciekawy, czy uda się gdzieś tam wcisnąć dom Vernius. W takim właśnie kontekście tego, że oni też byli skoligaceni z, z Atrydami, więc gdzie my teraz się tu odnajdziemy? Czy będziemy chcieli dogadywać się z Harkonnenami, czy może jednak nie? Wątpię, by ktokolwiek z Harkonnenami chciał się dogadać, ale hej, wasi gracze mogą. Mają atuty, mają kierunki, mają pomysły i mają N P C-ów, więc jakby kwestia dopracowania. No i na tym początku, jeśli patrzę sobie na to, co tutaj mamy, mamy czterech bohaterów, z których każdy ma po dwa swoje problemy. No i potem, no i potem trzeba ruszyć świat. Ruszyć świat i przejrzeć to, co można zrobić na Ekas, a potem, a potem dalej. Zrozumieć, jak wygląda nasz dom, kto w nim jest, jak na nas patrzą ci ludzie, którzy są w naszym domu, jak patrzą na nasi bliscy i znajomi. Pamiętajmy, że to jest jednak świat, w którym będziemy podróżować po świecie, po kosmosie. Razem z nawigatorami będziemy przemierzać cały kosmos, latać pomiędzy planetami, więc to, kogo polubimy, kogo pokochamy, z kim będziemy utrzymać relacje, o kogo będziemy dbać, no to będzie bardzo ważne. I także to, by wrócić do domu, by zagrać sceny domowe, by zagrać Rozmowy na przykład z naszymi przywódcami, czy holograficzne, czy właściwe, moim zdaniem powinniśmy wracać częściej, bo właściwe rozmowy są najmocniejsze. Najbardziej intymne, najbardziej wnoszące coś do emocjonalnych scen, które się dzieją. No i też łatwiej poczuć konsekwencje wyborów. Stąd zaczynamy od tego, że bierzemy sobie te rzeczy, te wady. Wy je macie, więc jeśli macie ochotę spróbować tego zrobić na własnych bohaterach, kiedy chcecie grać w Dune, zapraszam. To jest tylko wątek fabularny, lorowy, który podprowadza pewne wątki, pewne tematy. Można go rozbudować na róż-, wiele różnych stron, bo tak jak mam na przykład niezadowolenie z pracy, czy jakieś ambicji, to mogą być różne prace, różne ambicje, różne poziomy. U mnie jeden z bohaterów na przykład wybrał drogę dyplomaty, pomimo że jego ród znany jest z tego, że jest rodem gwardzistów i w związku z tym no, wyłamuje się jakby z policyjnej rodziny, staje się kimś zupełnie innym. W drugą stronę na przykład też żeni się z kimś, kto jest z wrogiego domu. I taki trochę motyw Romeo i Julii. Też jest ten wątek tego, że podejmujesz romantyczną decyzję, która oddziela cię od rodziny, która mówi, no wybrałeś siebie, a nie nas. W świecie, w którym rodzina znaczy, znaczy bardzo, bardzo wiele. To są problemy naszego jednego bohatera i, i, i te, potwory, te problemy mogą być zupełnie, zupełnie inne, chociaż opierające się na te same schematy i te wątki. Je macie, z nich można budować, a same karty postaci i ich elementy, no niebawem zobaczycie pewnie gdzieś dostępne online. Ja wstępnie już stworzyłem karty uzupełniane po polsku, z, korzystając z kart, które są na stronie alice games kropka p l, z ich strony, ze sklepu za darmo. Ale samych N P C-ów i sam świat zobaczycie niebawem. Będę testował to ustawienie, te pomysły na najbliższej zjawie, więc jeśli ktoś się tam wybiera, to zapraszam, bo będzie można zobaczyć i tych bohaterów, i to ustawienie w pierwszej akcji, i w, nazwijmy to sobie, może nie pierwszym scenariuszu z kampanii, bo bardziej zależy mi na tym, żeby zobaczyć, jak to działa i czy działa, jeśli chodzi o dobór pomysłu i rzeczy. No, tak trochę jak się wybiera komplikacje w kulcie, czy gdziekolwiek indziej. Zobaczyć, czy to są właściwe rzeczy pasujące do siebie w tym kontekście. Ale i tak gra powinna być całkiem ciekawa. A potem w świat, co będzie można pójść, co zrobić, no to mm, przyczynowo-skutkowo sobie rozbudujemy. Tyle ode mnie. Ja jestem Coen, to jest Coens Cave, a to jest pierwszy odcinek z cyklu opowieści Diuny. Tak? Początek, tak chyba na początku zaznaczyłem. Do zobaczenia. Witam Was w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, roku Diuny.